Siemanko, siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na moim kanale z gry Battle Contra Chess. Zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku chciałbym przetestować z wami tryb kampania oraz tryb samouczek i te minigry, których to oczywiście nie przetestowaliśmy. Przetestowaliśmy tryb potyczkę i Battlegrounds, więc dzisiaj zajmiemy się samouczkiem. Albo nie, bo to w sumie jest poradnik, jak się ruszać, więc tego nie potrzebujemy. Kampania. Przez tysiąc lat ledwo udało się utrzymać równowagę między chaosem a porządkiem. Znów jednak pochłania nas wojna. Demoniczne hordy stoją, o, stoją u bram naszych miast, wprowadzają mrok do najświętszych miejsc. W godzinie próby, w, w godzinie próby na naszą jedyną nadzieją jest młody generał Timaios. Timaios. Zbu, e, zburz mroczny portal i powstrzymaj plugawą inwazję. Bracie Timaiosie. Aha, to są dwa tryby. Kampania porządku. Diabliki. O, widzicie, to są tryby zabloko- zablokowane. Od szczepieńcy, wiara doda skrzydeł, dawka życia, trudne życie. Chwila prawda, odblokuj tę misję, ukończ poprzednią. Dobra. Diabliki zmiotły nasze posterunki i podążają w głąb królestwa. Musimy je powstrzymać, zanim dotrą do Bethel. Bethel? Do niebiańskiej drabiny. Po, po, pokładaj ufność w, w, swej, w swego władcę. Zabij wszystkie pionki, aby wygrać. A więc spróbujmy. Widzicie, ten tryb jest całkiem fajny. Co? Tak mało pionków? Mamy tylko króla i dwóch tych takich.
The imps have overrun our outposts. They are
Nie chce mi się słuchać tych... Znaczy nie Jezu. Papa, żeby się nim przesunąć tutaj. Tak, a teraz nim na przykład wrócić. Dlaczego? Bo ten... Hmm. To jest trudne, bo nie możemy, nie mamy idealnie żadnego pod... Tak, żeby móc któregoś zabić. No oni się zawsze tak ustawiają. O nie. Nie wiem, czy on nie będzie mógł mnie zaatakować. Ten król? Czy król może atakować?
Dobra, nam go zabija. I czy teraz? Co? Nie, nie zabiłem go. To ja się poprzesuwam tym królem. Eee, czy wy to widzieliście? On doszedł i się zmienił nagle w takiego jakby księcia? Znaczy księcia, Boże. Musimy dojść w ten dziwny sposób do króla. No jestem takim latającym teraz. Wracamy się. Przegram pewnie, bo zresztą dziwny ten tryb. Możemy się tylko w jedno miejsce wrócić. No cóż. Chyba przegramy teraz. Czy król może zaatakować go tak, czy ten stwór nas zabije? A nie wiem nawet. Czy tam możemy się ruszyć? Nie, to się ruszamy tutaj w takim razie. I dojdzie, te małe nie mogą nas atakować. Nie wiem, nie wiem jak to nazwać, nawet nie wiem. Nie wiem, jaka to jest nazwa tego, no, pionka. Znaczy jako, jakby jako stwora. Eee, dojdziemy w ten sposób do króla tego i może uda nam się go załatwić. <laughs> Na koniec jak się zacyca. No dobra, enter dalej. Tryb nawet ciekawy.
Enter dalej, dobra. Ciekawy tryb. No to teraz spróbujmy minigry. Wyzwania, one times, wyzwania na przykład. Na szachownicy znajdują się różno, na szachownicy znajdują się różnokolorowe magiczne kryształy. Przypuść podwójny atak na kryształy tego samego koloru, jeśli się dowiedzie, kryształy powiedzie, kryształy znikną, a ty otrzymasz punkty. Im więcej kryształów zbierzesz, tym więcej otrzymasz punktów. No to spróbujmy ten. Mhm. To w ten sposób działa. Może tu, tutaj przyjdę. Ciekawy tryb. To mamy na czas, tak? Czy na... Czy nie wiem. O, teraz będzie dużo. A, są też takie, co podwójnie trzeba ruszyć. Do nich zbliżyć. No cóż, ten odcinek... Yy, znaczy tutaj chyba zaraz zakończymy odcinek. Yy, niestety nie mogę nagrać dłuższych niż, niż dziesięć minut, bo wtedy nagrywamy się drugi i musiałbym dla was łączyć te dwa filmy. Bo nagrywam tak Bandicamem. Yy, gdybym wykupił pełną wersję Bandicama, to miałbym na przykład, yy, no chyba by nie, znaczy może nie bez limitu, ale miałbym, nie wiem, dwie godziny, dwie, pół godziny, a tak to mam yy, ile? dziesięć minut? Max? Punkty. Ruchy dwadzieścia, punkty trzysta dwadzieścia cztery. One timers. Dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku. To są takie... Są to nawet fa-, fajne minigierki. Dobra, jeżeli ktoś, komuś się spodobały te minigierki bądź gra, to oczywiście jest ona dostępna na Steamie do kupienia chyba za dwadzieścia złotych. Ja mia-, oczywiście miałem za darmo z kod z keydropa kropka p l.
E, także jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie, możecie zostawić subika na kanale, łapeczkę w górę, yy, walnąć komentarz, udostępnić ten film. Także jeżeli kogoś zachęciłem na przykład do tej gry, to możecie sobie ją kupić. Zachęcam, G-, gierka fajna, jeżeli ktoś lubi szachy, jeżeli ktoś lubi takie lepsze szachy, to też, e, jeszcze bardziej zachęcam. Także na razie i cześć, hej hej.